Nie ma na świecie miejsca tak opuszczonego, abyś nie mógł mnie tam znaleźć. Gdy Hagar uciekła przed swoją panią Sarą na pustynię, myślała, że jest zupełnie sama i wszyscy ją opuścili. Jednak w tym wyludnionym miejscu spotkała mnie. Zwróciła się wtedy do mnie słowami: Tyś żyjący, który mnie widzi. Dzięki temu spotkaniu Hagar zyskała odwagę, aby wrócić do swojej pani. Żadna życiowa sytuacja nie może cię odciąć od mojej kochającej obecności. Widzę cię w każdej chwili. Widzę cię jako odkupionego świętego, jaśniejącego cudownym blaskiem w płaszczu sprawiedliwości. Dlatego właśnie raduję się wielce nad tobą. Weselę się nad tobą ze śpiewaniem.